Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. Już za chwilę mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze XXL.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Realizator pokazuje nam teraz jedenastkę gospodarzy. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
A teraz oglądamy jedenastkę Piasta Gliwice. No i wszystko wskazuje na to, Jacku, że i oni zagrają ofensywnym ustawieniem 1-4-5-1.
Ciekawe, wygląda na to, że jedni i drudzy będą próbowali wykorzystać te same luki w formacjach. W środku pola będzie gęsto jak w butelce z syropem. Prawdopodobnie więc zobaczymy dużo dalekich przerzutów i prób dostarczenia napastnikowi piłki górą. Zobaczymy, na ile zespoły podejdą elastycznie do swoich wyjściowych ustawień.
Bomba w górę! Gramy! Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Jorge Felix.
Co teraz zrobi Chrapek? Ale jak Państwo widzicie, skończyło się blokiem. Wytrzymać ten napór, nie stracić piłki. Co teraz zrobi Chrapek? Nie utrzymali teraz piłki. Z taką grą chyba chcą zaprosić do pressingu. Teraz strzał! Oj no, blisko, blisko. Mocno, ale jednak obok bramki. Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Szybko wykonany stały fragment, już grają. No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. No nie, tak to miało wyglądać. Od razu strata. Podanie do Michała Chrapka. Próbuje teraz szczęścia. Znakomicie wybronione. Brawo. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. Sędzia to widzi, ale postanawia puścić grę. Tyle, że w końcu rozbrzmiewa gwizdek. Ta puszczona korzyść nie miała sensu. Sędzia jest jak na razie pobłażliwa i tylko pogroziła palcem, ale następnym razem będzie zapewne kartka.
I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. Ale strzał zablokowany. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Drużyny gotowe, pani sędzia też, a więc wznawiamy grę po przerwie. Rywal bez szans, piłka zmienia właściciela. Chrapek. Nie było to łatwe, ale piłka nadal na boisku. Michał Chrapek. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli. I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
No to mamy 1-0. O, i to był książkowy odbiór piłki. To już ostatnie 30 minut tego spotkania.
No i strzela! Broni, ale piłka wciąż w grze. Rzut rożny, druga bramka na pewno by im się przydała. Potwierdziliby, że to prowadzenie nie jest dziełem przypadku. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Jest dużo miejsca na skrzydle. Czy wykorzystają to piłkarze Radomiaka? Pudło teraz! Mógł zrobić z piłką, co chciał.
I postanowił to wykorzystać w najgorszy możliwy sposób, to znaczy nie wykorzystać.
Michał Chrapek. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Tak to się właśnie robi, czyściutko i skutecznie. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Nic już z tej akcji nie będzie. Offside. Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Jorge Felix. Co teraz zrobi Chrapek? Bardzo interesująco układa nam się tutaj końcówka spotkania. Trybuny wciąż wierzą, że mecz nie zakończy się porażką miejscowej drużyny.
Wszyscy tu sobie chyba zadają pytanie, czy ta jedna bramka o wszystkim zdecyduje. Bywają takie mecze, w których wygrywa ten, kto pierwszy strzeli, ale nie przesądzajmy, tu się może jeszcze wiele wydarzyć.
No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Koniec.